Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Targówku, na Bródnie, w okolicach ulicy Julianowskiej, ulicy, na której do tej pory stał przystanek tramwajowy, a niedawno został zlikwidowany. Na temat tego, dlaczego ten przystanek zniknął i komu przeszkadzał, a komu jest potrzebny, rozmawiamy z mieszkańcami Bródna, między innymi z panem Robertem Golińskim, a także osobami, które w dniu dzisiejszym zbierają podpisy pod tym, aby przywrócić przystanek na ulicy Julianowskiej. Dzień dobry, panie Robercie.
Dzień dobry, witam.
Proszę powiedzieć, jaka jest historia tego przystanku i dlaczego on zniknął i komu tak naprawdę służy?
Przystanek zniknął po remoncie linii tramwajowej, który tutaj został przeprowadzony przez Zarząd Transportu Miejskiego i Tramwaje Warszawskie. Zniknął tak naprawdę z jednego podstawowego argumentu, do jakiego udało się nam dotrzeć. Zniknął na wniosek Stowarzyszenia SISKOM, które opracowało listę przystanków mało wykorzystywanych, dzięki likwidacji którym linie tramwajowe mogą przyspieszyć. A to było podstawowym argumentem do remontu tej linii i stąd jakby koncepcja pojawiła się taka, że po remoncie ten przystanek został przeniesiony, w ogóle dwa zespoły przystankowe zostały przeniesione, jeden zlikwidowany, drugi ustawiony pomiędzy. Natomiast no, jakby idea przystanku umiejscowionego w tym miejscu została zgubiona, ponieważ no, przeniesienie go 250 metrów dalej jakby zupełnie mija się z oczekiwaniami społecznymi i z celem tego remontu.
Chciałem zapytać, a jak, znaczy o ile krócej będą jeździły teraz tramwaje w momencie, kiedy przystanek został zlikwidowany? Czy to jest jakieś znaczące dla mieszkańców?
Remont całej linii miał doprowadzić do skrócenia czasu dojazdu z Żerania Wschodniego do centrum Warszawy o 3 minuty, ale mówimy tutaj o całej trasie. Natomiast uzysk z tego, że zlikwidowano ten przystanek, nie wiem na ile jest znaczący, ale jeśli jest to 30 sekund do minuty, to jest to cały czas, który uzyskaliśmy.
Proszę jeszcze powiedzieć, dlaczego jest to temat, można powiedzieć, bardzo głośny, bo mieszkańcy jakby tutaj widzimy protestują. Komu służył ten przystanek i kto za nim będzie tak naprawdę najbardziej tęsknił?
Przystanek przede wszystkim służył mieszkańcom, ale też tuż obok przystanku znajduje się duże targowisko i służył bardzo wielu osobom korzystającym z tego targowiska. Dodatkowo w okolicy tego przystanku znajduje się przychodnia rejonowa i Krajowe Centrum Osteoporozy. I te miejsca użyteczności publicznej był bardzo potrzebny ten przystanek, który znajdował się bliżej, bo przeniesienie tego przystanku oddaliło drogę do tych miejsc z przystanku. To paradoksalnie jest tylko 100 metrów, natomiast jest to 1/4 całej drogi do tych miejsc, a mówimy o Centrum Osteoporozy i przychodni rejonowej, gdzie z czego korzystają osoby, które mają utrudnione poruszanie. I te 100 metrów w konsekwencji może być już trudnością.
Proszę powiedzieć, czy orientował się pan może, czy dzielnica, urząd, burmistrz jakby tutaj wypowiada się w obronie tego przystanku, czy jakby tutaj, no, jakie jest stanowisko dzielnicy, bo wiem, że był pan zaangażowany, jest pan zaangażowany, więc podejrzewam, że może pan to nam bardziej przybliżyć.
Na jesieni ubiegłego roku odbyło się spotkanie Zarządu Transportu Miejskiego z Zarządem Dzielnicy. W momencie, kiedy informacja, że ten przystanek zostanie skasowany, wyszła na jaw, kiedy remont już dobiegał końca. I zarząd dzielnicy uzyskał zapewnienie od wykonawcy, że przystanek nie będzie mógł być przywrócony dokładnie w to samo miejsce, natomiast zostanie zbliżony do poprzedniej lokalizacji i stanie się to już na wiosnę tegoż roku. Natomiast no, w tej chwili jakby wiosna się już powoli nam kończy. Przystanek nie wrócił, a z doniesień prasowych i z informacji uzyskiwanych od ZTM-u dociekają do nas informacje, że realizacja tego przystanku zostanie przeniesiona na jesień dopiero tego roku i też nie jest to w zupełności pewne.
Czyli tak naprawdę jest to kolejna obietnica.
Jest to kolejna obietnica, która jest odsuwana i bez żadnych gwarancji, więc dlatego też budzi tak ogromne zaniepokoje mieszkańców.
I proszę mi powiedzieć jeszcze podpisy, bo są zbierane. Czyja to jest inicjatywa, jak to powstało i czy to w ogóle ma jakiś, czy może odnieść jakiś skutek?
Podpisy są zbierane przez handlowców z pobliskiego bazarku. Jest już ich zebrana dosyć pokaźna suma, bo z tego co wiem, to jest to ponad 800 w tej chwili podpisów, a dosyć szybko są zbierane, więc mam nadzieję, że w jakiś sposób uda się dzięki tym podpisom i dzięki wnioskom, które przygotowujemy, naprawić mankamenty wykonania tegoż remontu.
Dziękuję ślicznie. Z Targówka, z Bródna, z okolic ulicy Julianowskiej relacjonował dla Państwa Bernard Jankowski dla Mieszkaniec Info. Czy przystanek wróci? Mamy nadzieję. Czy jest potrzebny? Wiemy na pewno. Jest potrzebny i liczymy na to, że nasze władze przywrócą mieszkańcom ten przystanek. Szanowni Państwo, słuchajcie swoich mieszkańców, a będzie żyło nam się na pewno dużo lepiej. Dziękuję ślicznie i zapraszam na kolejne relacje.